Bierzemy?
Dobra, mamy ciastka.
Robert, wybieraj.
Co to jest?
Teraz tak, znamy firmę i ona się na pewno do tego dorzuci. To musi być w hardkorowej paczce. Słuchaj, teraz tak, słabszą kawę też musimy wybrać, nie?
Dobra, mamy.
Bo nie każdy Jakobsa pije. MK też wrzucamy. To już masz paczkę. Nie będziemy jej zmieniać, będzie dowód na to, co ma w niej być.
Mamy paczkę.
Jedziemy dalej.
Właśnie, Markety ESKA. Tutaj nie ma lipy. W Żninie jesteśmy teraz.
Dokładnie.
Mamy.
Robert, wybieraj, decyduj.
Już chyba mamy wszystko.
Nie, to musi...
Jeszcze nie.
Paczka to musi być porządna paczka.
Paczka musi być jak paczka. Dobra, czekolady jeszcze mamy. Którą czekoladę weźmiemy?
No wiesz co, wedla trzeba coś wybrać. To jest takie nasze.
O, właśnie.
I najlepiej, słuchaj, może jakąś... No... Decyduj. Robert decyduje, słuchajcie.
Aha. Ma.
Jaki smaczek wybrałeś? To nie, no to ja jeszcze też wybiorę jedną od siebie.
Tofi. Smak tofi.
To niech będzie z malinami.
I malina. Będzie hardcore.
Coś mocnego też? No to jak tutaj, Robert? Pierwszej potrzeby, wrzucaj.
Odpada.
Robert, osłodzimy im trochę życie?
No to na pewno mamy tu.
No to wrzucamy. Ty decydujesz. Dorzucamy trochę cukru.
Cukier jest. Co więcej, coś do picia teraz potrzebujemy.
Coś do picia, ale nie alkohol.
Nie alkohol.
Sportowcy alkoholu nie piją.
Żadnego picia alkoholu nie ma, pamiętajcie.
Dobrze, dobrze. To się wbijamy.
Dobra, gdzieś tutaj się wbijamy chyba.
Słuchaj, ja myślę, że dzieciakom to dobry napój trzeba jakiś podrzucić. Co myślisz o Pepsi?
Właśnie, Pepsi na pewno się ucieszył.
I Pepsi tutaj musimy niestety poprosić o wsparcie do tej paczki. To dorzucamy Pepsi. Co jeszcze?
Co jeszcze będziemy dorzucać?
No patrz, prawie Las Vegas, nie?
Las Vegas. <laughs>
<laughs> Robert, wybieraj. Ty tu rządzisz.
Czy mamy? Wody na pewno mają, to już nie trzeba.
To już nie trzeba.
Więcej nie będziemy chyba pokazywać.
No wiesz co?
Będzie.
Dobrze, resztę dobierzemy i to będzie niespodzianka.
Tak. Niespodzianka reszta będzie. Siła jest.
I pomagamy, pamiętajcie, pomagamy. Z Robertem.
Pomagamy. Markety ESKA, że dołącza do hardkorowej paczki i nie ma lipy.